W opisie narodzin Jana Chrzciciela bardzo zadziwia fakt, jak Pan Bóg prowadzi życie człowieka po swojemu. A z drugiej strony, jak te ludzkie kalkulacje, ludzkie plany, chociaż logiczne, faktycznie mogą czasami mało co mieć do czynienia z tym, czego Pan Bóg chce od człowieka. Kiedy rodził się Jan Chrzciciel, wszyscy byli poruszeni. Na pewno Elżbieta i Zachariasz, ale też, jak podaje Ewangelia, krewni i sąsiedzi. Dla nich jakby wszystko było jasne, wszystko było logiczne. On powinien mieć imię po ojcu, a więc Zachariasz. I kiedy zaczęli się dowiadywać, że to nie tak ma być, imię ma być inne, to zaczęli ogromnie się nad tym zastanawiać i dziwić, jak to jest możliwe. Ale Elżbieta, Zachariasz, posłuszni Panu Bogu, nazywają swojego syna Jan. Co to imię oznacza? Bóg jest łaskawy albo dar Bożej miłości. Często tak może być, że gdzieś mając jakąś sprawę, mając jakieś wydarzenie, mamy swoje koncepcje dotyczące tej kwestii, czy nawet życia konkretnego człowieka. Czasami się to wszystko sprawdza i jakby Pan Bóg daje tego potwierdzenie, że tak, dobrze myślimy, nawet dobrze, gdybyśmy to zrealizowali. Ale często nawet jakieś takie logiczne nasze myślenie, utarte schematy sprawiają, że Pan Bóg chce czegoś innego. Warto tego się nie bać, nie stać uparcie przy swoim zdaniu, nawet słusznym, logicznym, dobrym, ale warto zapytać się: Panie Boże, a jak Ty to widzisz? I faktycznie może zadziwiać nas: Panie Boże, czego Ty chcesz od mojej przyszłości, czy od przyszłości ludzi, o których myślę? Ja widzę to tak, a jak Ty to widzisz? Chciejmy być otwarci na to, co Pan Bóg w konkretnych sprawach, o których myślimy, chce nam y, powiedzieć. Jeśli na Niego się otworzymy, to faktycznie to będzie lepsze, będzie to samą łaskawością albo nawet i darem Bożej miłości dla konkretnej sprawy czy dla konkretnego człowieka.